Yeah. Teraz już kasztany mi nie będą przeszkadzać. Ej, na takie słabe, ale przeszkadzają. No serio, mówię wam. No dobra. Widzę, że lasera zrobiłem. Boom. Headshot. One shot, one kill. Dobra. Spadacie? Talizmany? Yeah! Moja nagroda za rozwalanie grających szaf. Talizmany. Oczywiście.
The Ura keep hanging on to their barricade.
Of course, of course.
After all, their homeland's not much farther.
Dobra, ciśniemy, nie zbieramy żadnych, nie wiem. Ja chcę przejść do końca, żeby nie był długi odcinek, bo... A ty co, ptaszku, zaklinowałeś się? Oj, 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 przykro mi. Bum. Dobra, laser. Bum. Kanon! Podoba mi się ten kanon.
They underestimated us. Had us pegged all wrong.
No i co? Bum! <laughs> Ale to świetne, no.
Yes, our people caused the calamity, but here we are trying to fix it.
O, trzeba rozwalić respawn kasztanów.
That makes us different from our people, don't it?
A, daj, kurde.
Did the Ura really think we'd just turn around and walk away?
Oj, no tak zapomniałem się bronić przed nim. Dalej, skaczesz do mnie. No, skocz, stan. No. Dobra. Rozwalimy wszystkie kamienie. Na raz, oczywiście. Odbudowujesz się, czy...
Suppose old Zolf should have got to know us better.
A. Tak, bo trzeba to zniszczyć, aby się otworzyło. Bum. Ale go rzuciło. Widzieliście, jak go rzuciło?
Maybe I should have trusted him, told him everything I knew.
Dobra, powinienem mu coś tam uwierzyć. Coś tam, coś tam. Zaufać, czy coś w tym stylu. Ah! Yeah. Więc idziemy dalej. W nieskończony świat, który spada nam... Tak, nie spada. Pojawia nam się przed nogami z dołu.
Zolf, the Ura, they have every reason to be beyond angry.
O ja! Chyba coś źle. Za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo wszystkiego. Fuck. Ja! Szybko uciekać stąd, bo tu jest za dużo wszystkiego. Ja, ale się tu wszystkiego się narobiło. A, jeszcze te głupie ptaszyska. Zaklinowałeś się znowu? <laughs> O, przeżyłem. Dobrze, że przeżyłem. O, fajnie. Bum. I tutaj są te głupie te... Bum. Wieżyczki. Jeszcze tu jedna. Bum. Pięknie. I coś tam, coś... Będzie something! Coś złego. Tak, to jest aby ulepszyć... Na, nie wiem, młot? Albo nie młot, coś innego.
But when this is all over, it'll all be water under the bridge.
No.
As the hour grows desperate, the Ura bring out their big guns.
O, co to jest za ziom? Jakiś koleś z kuszą, mhm. Widzę, że ludzie tutaj są. Czemu ludzie nie są z ludźmi, tylko są przeciwko ludziom?
There's nothing standing in his way no more.
Dobra, to było bez sensu. A to co to jest? No.
He sees the Tazzle terminals loom large on the horizon.
Rysunek dziecka. A. Super. Ale to smutny rysunek dziecka. No, nie znikaj. To jest najgorsze w tych ptaszyskach, że znikają. Tak to raz kanona by dostał i by nie.
Way out there on the edge of the world, that's where he finally finds you.
I już by się nie podniósł. Chociaż jakby to był jak gdyby to był Feniks,
But it ain't like Prosper Bluff this time.
to by się odrodził z popiołów. O, czy to Zia? Czyżby to była Zia?
Ain't nothing for this gal to sing about now.
Nic nie śpiewała. O niczym nie śpiewała.
Zia, you weren't kidnapped.
Zia, jesteś pojebana.
No, ma'am.
Ha.
You just had to see what happened to the Ura. To your own people.
No i po co ona powraca? Ej, najpierw zdradza, później powraca.
You had to see if everything Zulf wrote to you was true.
Dobra, ja idę jeszcze dalej, że wiecie, ten odcinek był taki, że... O, tu co jest? Arsenał mogę sobie ulepszyć. No dobra, widzę, wiem, że to mam.
If there's anything that blade can't split open, a cannon ought to do it.
Chcę przejść tą grę dzisiaj.
Once the kid gets that last shard from Zulf, it'll all be over.
Ej, dobra. Ja już wiem, co zrobię. Więc jest to koniec tego odcinka. Zagrajmy w Bastion. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszajcie, oceniajcie. Peace!